Raz i dwa i jazda! Raz, dwa i jazda!
Ojej, moja torebka jest dziś taka ciężka.
Bardzo proszę się nie ruszać, już ją zabieram.
O, pomocy, pomocy, pomocy!
Podziałało?
Ach, przybył pan tu, żeby mnie uratować?
Zamknij się! Obudzisz Syrenamena, a on wariuje, gdy przerwać mu drzemkę.
Kto by pomyślał, Syrena Man nauczył się spać z otwartymi oczami.
Do diabła! Odsuń się od niego!
Nie wrzeszcz, kiedy drzemie!
To nie ja, staruchu!
Żelot?
Słucham?
Ja jestem tutaj! Ty,
Mówiłem ci, że to nie ja, odczep się wreszcie!
Przepraszam, Syrena Man.
Jakie przepraszam?
A, masz coś ważnego?
Ucieszycie się! Prawie kończymy malować waszą niewidzialną łódź.
A, przecież ta łódź miała być niewidzialna! To koniec! Musimy przerwać nasz wypoczynek i skończyć z emeryturą, kiedy zło się panoszy.
Złoczyńcy! Gdzie oni są?
To oni! Wiesz, co to oznacza?
Ciacha!
Z kim ja pracuję? Powiedz to!
Syrena Man i Skorupin razem!
Rzuć w nich wodną kulą!
Wodna kula! Wodna kula!
Niech to Morena! Nic mu nie jest, Syrenamenie!
On, on ją wchłania jak jakaś wredna gąbka! Atakujemy!
Atakujemy pieskiem!
Oni robią wściekłą wirówkę!
Szatani! Wydaje się, że ich to bawi!
Jeszcze raz, jeszcze raz, prosimy! Jeszcze...
Co teraz, Syrenamenie? Wzywamy pomoc? Morskie stwory razem!
Że co?
No już będę, będę się
Hmm, morskie stwory jakby straciły nieco świeżości.
Morskie stwory do ataku!
Uszczypnij mnie, to musi być sen!
Daj się!
Misja skończona, Patryku!
Tak, udało się!
Udało się! Czuję się pięć lat młodszy. O, jak dobrze wrócić!
Udało się, staruchu.
A pan kto?
Nowe przygody Syrenamena i Skorupina! Będziemy śledzić ich umysłowe potyczki!
Bach! Klik! Króluje!
To nasz wodnofon! Co takiego, szefie? Halo? Halo? Halo?
Rozłącza się.
O, telefon wciąż zepsuty. Koniecznie przypomnij, żeby go naprawić.
Siada.
Przypomnieć o czym?
Przypomnieć o czym?
Czy nasi bohaterowie naprawią telefon? Oglądajcie nas za tydzień i przekonajcie się.
Rety! To było nawet lepsze niż stary serial.
A wszystko dzięki tobie.
Oczko!
Dzwonków dźwięk, syreni śpiew, skorupin jajko zniósł. Niewidzialny mobil I...
Jedź. Stój.
Ej, mogę prowadzić?
Prowadzić ty? Co ty możesz wiedzieć o prowadzeniu łódźmobilu?
Wszystko! Wiem, że wycieraczki są tutaj.
Nie dotykaj, ten przycisk to... Przycisk origami.
Gdy patrolujesz miasto, to zawsze musisz być czujny. Na czubkach palców, w pełnym napięciu, zawsze oczekując nieoczekiwanego.
Hejka! Przyniosłem pączki! A skorupin jajko zniósł. Hej, hej!
Ten facet na przystanku był kiedyś atomową flądrą. Teraz może na to nie wygląda, ale może stać się złem w jednej chwili.
Pomocy! Pomocy! Niech mi ktoś pomoże!
Jesteś aresztowany, atomowa flądro!
Stój, mały! Zostaw! Puszczaj go!
On może się zmienić w jednej chwili.
Co jest? Złaź ze mnie! Gdybym nie zerwał ze złem, to bym... Zrobił tak! Zejdźcie mi z drogi, dranie!
Obiady.
Nie mogę uwierzyć! Jechałem niewidzialnym łódźmobilem, walczyłem ze złem i widziałem oparzenia. Wszystko w jeden dzień. To co robimy jutro?
A wiesz, mały, może wziąłbyś ten żeton i sprawdził, czy nasza piosenka jest w tej szafie.
Dobrze.
Wiesz co? Mimo wszystkich wad, to całkiem miły maluch.
Znikamy.
Będę za tobą.
Chyba jej tu nie ma.
O, na pewno tam jest.
Szukaj dalej! Czujność! Czujność!
Tak jest, ser!
<laughs> Ki diabeł!
Co się stało?
Gdzie zaparkowaliśmy niewidzialny łódźmobil?
Ach, już piętnasty raz sprawdzam.
Lecz nie zawiodę mych bohaterów!
Łódźmobilu, gdzie jesteś? Skorupinie, znalazłem!
<laughs> Wciąż lubisz dym z rury wydechowej, Skorupinie? <laughs>
To brudny bąbel!
I to w całej okrągłości!
Znalazłem! To wersja zmiksowana! A? Jasny kraboburger! Syrena Man i Skorupin kontra najgorszy wróg! To brudny bąbel! Nie mogę uwierzyć!
<laughs> Nie uratujesz ich, tajemnicza gąbko! Są uwięzieni w moim superpolu siłowym!
Nic pan nie rozumie! Jest pan moim ulubionym superdraniem! Mogę prosić o autograf?
O nie! O nie, głupku! Odejdź! Ołówek! Uważaj na ołówek!
<laughs> Uratowałeś nas!
Tak, jesteś bohaterem!
Jestem?
Masz ochotę na przejażdżkę naszym niewidzialnym łódźmobilem?
O, dzwonków dźwięk, syreni śpiew, Skorupin jajko zniósł, brudny bąbel pękł, a Syrena Man, Skorupin i SpongeBob najlepsi są już.
Hej! <laughs> Uważaj.
Sami nie macie pojęcia, jak to jest być złym przez tak długi czas. Och, jakże pragnę być dobry. Gdyby tylko jacyś dobrzy bohaterowie pokazali mi drogę ku dobroci. O!
My pokażemy tobie, jak się dobrze zachowywać, a potem cię puścimy.
Och, po prostu fantastycznie! <laughs> Udam, że się czegoś uczę, tak jak udawałem w szkole. <laughs>
Dobrze, Menreju. Jesteś gotowy na pierwszy dzień w szkole dobroci? Patryk, wyciągnij swój portfel. Okej, oto pierwsza lekcja dobroci. Widzisz, że ktoś upuścił portfel. Patryk, upuść portfel. Dobrze, i co teraz robisz?
Przepraszam pana. Obawiam się, że upuścił pan portfel.
Nie pamiętam tego portfela.
Co? Widziałem, jak go pan upuścił, proszę.
Nie, to nie moje.
Ależ twoje. Ja staram się być dobry i zwracam ci go.
Ale zwracasz co komu?
Czy jesteś Patryk Rozgwiazda?
Tak.
To twój dowód osobisty.
Tak.
Znalazłem ten dowód w tym portfelu. Zatem w tej sytuacji to musi być twój portfel.
Całkiem to sensowne.
Więc weź go.
To nie mój portfel.
Ach, oż ty ciołku jeden! Bierz ten portfel, bo ci ręce powyrywam!
A, źle.
<laughs>
Dobrzy ludzie nie wyrywają innym ludziom rąk.
O, przestań!
Okej, teraz lekcja dobroci numer dwa. Widzisz, że ktoś z trudem niesie ciężką paczkę. I co teraz robisz?
Witaj, kolego. Widzę, że z trudem niesiesz ciężką paczkę. Może mógłbym ci pomóc? Au!
Oj! Sorry, to jeszcze raz.
Widzę, że... Au!
Oj, zacznijmy jeszcze raz.
O!
Ech, ty durna różowa niezdaro! Co w ogóle niesiesz w tym pudle?
Portfele. A, SpongeBob! Łaskocz go!
Łaskocze! Ale warto!
Dobrze. Lekcja dobroci numer trzy. E, pomyślmy.
Ja coś mam. Myślę o pewnej liczbie między jeden i sto jeden. O jakiej?
Um, sześćdziesiąt dwa?
Źle!
Prze, przestań, przestań!
Ej, Patryk, tak go wcale nie nauczysz dobroci.
Puszczaj to, SpongeBob!
Patryk, łaskoczemy go tylko, kiedy jest zły.
Puszczaj!
Puszczaj, mówię!
E, puszczaj!
Puszczaj!
O, pas, pas niekontrolowany jest za mocno! Łaskocze mi! D N A, zatrzymajcie go! O, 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 proszę! O, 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 proszę!
Słyszałeś go, Patryk? Powiedział słowo na P.
Placki?
Nie, proszę!
Cóż, a więc dla mnie całkiem dobrze. Został zrekonstruowany.
Zrehabilitowany.
Na zdrowie.
Nadszedł koniec szkoły, Menreju. Oto klucz do twojej przyszłości.
O, o,
Spójrz na niego, Patryk. Wcielenie dobroci. E, nie wolno dotykać tych rzeczy. Tego też nie wolno dotykać. Naprawdę nie wolno dotykać tych przedmiotów. Dobrzy ludzie nie muszą używać takich narzędzi.
Jedyne, w czym jestem dobry, to czynienie zła. Żegnajcie, ćwoki!
Co to za zapach, SpongeBob?
To, Patryku, jest zapach porażki.
E, a myślałem, że mojej skóry.
Zapomnij o skórze, Patryk. Man Ray jest ciągle zły i ktoś go musi złapać. To robota dla Syrenamena
I skorupina!
do niewidzialnego łódźmobila.
Silniki, włącz!
Czekaj! Nie mam prawa jazdy!
O, ale to niewidzialna łódź, więc potrzebne ci niewidzialne prawko.
Doskonały z ciebie kumpel, Skorupinie.
Jak dobrze, że mamy niewidzialne pasy.
Zejdźcie mi z drogi, głupki. Już nic nie możecie mi zrobić. A teraz to miasto należy do Menreja!
Nie tak prędko, arcyłotrze! Mamy jeszcze kulę obłąkania! A masz!
Łatwizna.
Pierwszy Bank Morski.
<laughs> Dobra stworzenia! Macie stać dokładnie tam, gdzie stoicie! Macie mi szybko! <laughs> Nie, nie! Co za śmiechy! Ja was zaraz...
Przestańcie się śmiać! Głupcy!
Co mogę dla pana zrobić?
Już, już ja ci powiem, co możesz zrobić. Dawaj mi wszystkie! <laughs> Da, dawaj mi wszy, wszystkie! <laughs> Da, dawaj! <laughs> Pasa już nie ma, a wciąż czuję łaskotanie. Zniknął przymus do złych uczynków. Ech, po prostu otworzę sobie.
Szczęk!
Szklana nieusuwalna pułapka! Nie!
Nasza robota nie poszła na marne.
Pamiętaj, twoim obowiązkiem jest piętnować zło i występek. Zgłoś się do Ligi Młodocianych Przeciwników Wykroczeń i Kary Godności.
Muszę sobie wymyślić powód do życia.
Walcz ze złem!
Też chciałbym być superbohaterem. Już wiem, wiem, co chcę robić w życiu! Do przebieralni!
Masło glonowe.
Wreszcie odkryłem swoje powołanie. Jestem Patryk Man, stróż Bikini Dolnego!
Średnia.
E, jaką dostałeś ocenę?
A jak as.
Pa, ja też!
<laughs> Wkuwanie się opyliło.
Piąteczka!
Ojej, wszystko dobrze?
Zapamiętajcie, przemoc to jest zło.
Przemoc? My tylko przybijamy piątkę.
Nie mam teraz czasu na pogaduchy. Potrzebują mnie potrzebujący!
Pozwoli pani, poniosę.
E, tak, dzięki, młodzieńcze.
Nie iść, iść.
Ja, to, to żaden kłopot. Choć tyle mogę zrobić. O. Sorka, babciu, muszę lecieć.
Truchtać.
O, rety.
Nie iść.
O, rety.
Och, jaki piękny, samo szczęście. Jaki gładki, czyściutki. No chodź do tatusia.
Stać! Patryk Man nie pozwala! Złodziej! Nie wolno kraść! To złe!
Ale ja go tu znalazłem!
Cicho być! Ten banknot zostanie na ziemi! Tu jego miejsce! Chyżo, jak sam Neptun! Jazda!
Hej, Kasiora! Ale mam szczęśliwy dzień!
Pączki pod płetwą.
E? To brzmi jak zadanie dla Patrykmena. Ciebie wykończę później, Pączko Jamo. A teraz muszę chyżo się przemieścić i być bohaterski. Co to? Stać! Nie ruszać się! Widziałem, jak się włamywałaś, złodziejko!
Złodziejko? Coś ty skąd? Mój biedny kursant nie może wysiąść z łódki. Drzwi się zacięły.
Zacięte drzwi, tak? Głodna historyjka! Chyżo jak Neptun! Jazda!
Policja!
Och, nareszcie ratunek. Władze pomogą. O, za chwilę pana wyciągną.
Co my tu mamy? Gliny, to złodziejka łódek. Patryk Men przyskrzynił następną. Gdzie byśmy byli bez superbohaterów?
Ale e, ja nie zrobiłam nic złego.
Kradzież pojazdu to przestępstwo. Kojarzysz, co to przestępstwo, droga pani Puf?
Przestępstwo? No to... to, to... Patryk Men.
Pomocy!
Proszę, jest. Jeszcze jeden kraboburger dla pana.
Dzięki. Może Patryk Men mi go tym razem nie zabierze.
Właśnie, mnie wypił szejka. Powiedział, że ponoć podstępnie knął.
Przepraszamy, już przynoszę nowy. Patryk za daleko się posuwa.
Jak dla ciebie to Patryk Men.
Dobra, ale co ty wyprawiasz?
Coś, czego zwykły obywatel nigdy nie pojmie. Miau! Zamierzam zdemaskować największego wroga naszego miasta. Tutaj, pod tłustym krabem, dokonałem przejęcia jego gry planu.
Przejąłeś przepis na pieczone chrupki z korala. Nie wydaje ci się, że nieco przeginasz z tym superbohaterstwem?
Przeginasz? Nazywasz to przeginaniem? Chyżo jak Neptun! Chyżość! Rzezimieszki, drżyjcie!
W tłustej kryjówce.
Kapitanie Kutwa! Doktorze Negatyw, możecie wychodzić! Okej, objaśniam scenę. Trzymacie nas związanych nad kadzią z wrzącym olejem. I to jest przestępstwo. Wypuśćcie nas i będziemy się bić.
O nie, chyba tego nie zrobimy.
Ej, co, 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 co ty robisz?
Zły jestem. Na tym polega moja rola. Boicie się?
Bubu!
Bubu? Mamy ci tu płakać?
Nie, skąd macie mi tu latać?
No dobra, Skalmar. Dosyć żartów, to się robi mało śmieszne.
Zbyt długo cierpiałem, mieszkając w sąsiedztwie tych dwóch potworów. Ale wreszcie, wreszcie jako doktor Negatyw mogę sięgnąć po upragnioną, długo wyczekiwaną zemstę.
Mówiłem, Skalmar jest bardzo dobry zły. Ma dar i predyspozycję.
Profesjonalnie dobrałeś rolę.
Czyżby to był koniec naszej pociesznej parki? Usmażą się jak dwa morskie specjały w tempurze?
Trzeba huśtać, rozhuśtać koszyk. Oż w żyłkę, szefuniu! To był najlepszy dzień Syrenamena w życiu!
Tak, niezły. Ale następnym razem nie będzie taryfy ulgowej.
Ja lepiej jednak ograniczę się do czytania komiksów.
Do, Do morskiej kryjówki!
Tak to się kończy ów nie za mądry odcinek bajki o szurniętej parce, o Syrena Portym i Skorupo Gwieździe. Czekamy na kolejną porcję przygód. A ja poszukam sobie nowej pracy. Może zatrudnię się w radiowęźle.